Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Defa. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale z DOGEFUT na tym kanale. Powiem wam, że ostatni materiał, 7000 polubień, powiem wam, że jestem naprawdę w niebo wzięty z tego względu, że pułap, jaki wam ustaliłem, to z 5000 polubień i dzisiaj robimy sobie chyba największy opening w historii tej aplikacji, przynajmniej przeze mnie. Otwieram za 5 milionów coinsów. Musiałem sprzedać dwie najlepsze karty w moim składzie, bo jak sami widzicie, brakuje mi teraz Messiego Team of the Year oraz Ronaldo Team of the Year. Tych dwóch zawodników musiałem sprzedać, a nawet w sumie dwie wersje Ronaldo musiałem sprzedać. Miałem tylko dwie i powiem wam, że troszkę mam ból dupy, bo nie mam tych dwóch kart w tym momencie w składzie, mam 10 milionów coinsów do wydania, ale wydamy sobie dzisiaj 5. Przy okazji pułap, jaki mamy do przekroczenia, to jest 5000 i lecimy z kolejnym materiałem z DOGEFUT na tym kanale. Zaczynam opening, przy okazji pokażę wam, jakie są najlepsze paczki do trafiania zawodników Team of the Season. Jak sami widzicie, mamy tu kilka paczek do wyboru, jest tu Team of the Season pack, w którym mamy 3% szansy na to, że trafimy tutaj kartę Team of the Season i tych nie polecam. Otwierałem bardzo dużo i trafiłem chyba jednego zawodnika, a powiem wam, że te, które są godne polecenia, to są te 83+, z tego względu, że otworzyłem chyba 20 paczek i trafiłem dwóch zawodników Team of the Season, także tutaj naprawdę warto otwierać te paczki, kosztują 50 tysięcy, ale wydaje mi się, że w ogólnym rozrachunku jest naprawdę bardzo duża szansa, że te paczki po dłuższym czasie się po prostu zwrócą. Zaczynam opening i mam nadzieję, że za te 5 milionów coinsów uda mi się wypakować jakichś ciekawych zawodników z Premier League Team of the Season. Zaczynamy! Okej, mamy pierwszego informa dzisiaj, patrzymy, co w środku GK i to będzie Kameni? Tak, dokładnie, to jest Kameni, 83 overalla. I mamy kartę pomarańczową, czy to będzie Neymar, może napastnik, Francja? I to jest Hatem Ben Arfa, 85. No tej karty jeszcze akurat w składzie nie miałem, także jestem naprawdę w niebo wzięty. I mamy pierwszą kartę Team of the Season dzisiaj, zobaczmy, czy to będzie Toby Alderweireld, na 100% to musi być on. I to jest Vertonghen. Kurde, chyba Tobiego bardziej bym wolał trafić, ale Vertonghen w tych statystykach wygląda naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Także mamy pierwszego zawodnika Team of the Season po bodajże 7-8 paczkach mniej więcej. Dobra, otwieramy kolejną i to jest druga paczka z rzędu i to jest kolejny defensywny pomocnik z Francji i tutaj mamy kolejną kartę Team of the Year. I mamy trzecią kartę Team of the Season dzisiaj, zobaczmy, czy może teraz to będzie Toby Alderweireld. Tak mi się wydaje, że to będzie on. Dokładnie tak, Toby Alderweireld, what the fuck, Toby Alderweireld. Tak to się chyba powinno czytać. Toby Alderweireld. W tym momencie mamy dwóch Belgów na środek obrony z Premier League trafionych. Pięknie. Team of the Group Stages, no ładnie. Zobaczmy, defensywny pomocnik to będzie Arturo Vidal. Tak mi się wydaje, czy to będzie on? Dokładnie tak, 89 overall karta, pięknie. I karta Ones to Watch, napastnik Polska i to będzie Arek Milik. Dokładnie tak, 83 overalla karta, pięknie. Okej, Team of the Group Stages, zobaczmy, to będzie napastnik, czy to będzie Robert Lewandowski? To musi być Robert Lewandowski, dokładnie tak, 92 overall karta. Piękny traf, naprawdę. Oj, mamy pierwszą legendę dzisiaj, zobaczmy, lewy pomocnik, Holandia i będzie to kto? Kim ty jesteś? To jest Overmars. Mark Overmars, pięknie.
I do tego Van Persie był, także dwóch Holendrów w tej paczce i druga paczka i druga legenda. To będzie Pele, to musi być Pele. Czy to jest Pele? To musi być Pele. 95 overall, mamy po raz kolejny Pele trafionego. Ja nie mam pytań, co tu za traf dzisiaj mam, to jest niepojęte. I kolejny Team of the Season, cztery ostatnie paczki, to jest po prostu kosmos. To jest Michał Pazdan w tym momencie trafiony, dokładnie tak, 87 overall, zawodnik Legii Warszawa. O kurde, tymi pomarańczowymi dzisiaj to mi sypie genialnie. Napastnik Anglia i to jest Harry Kane. Piąty zawodnik Team of the Season dzisiaj. Francja i to musi być Hugo Lloris w tym momencie. Na 100% to jest Hugo Lloris. W tym momencie Premier League. Całą obronę plus bramkarza mam, to znaczy obronę, środek obrony plus bramkarza mam gotowy. Pięknie. I mamy kartę na urodziny Ultimate Team, napastnik. To będzie Fernando Torres najprawdopodobniej. To musi być Fernando Torres. Nie! To jest David Villa jednak, ale karta sama w sobie bardzo ładna. No, szósta karta Team of the Season dzisiaj. Lewe skrzydło, Holandia. I to będzie, kim ty jesteś? Elia. Dokładnie o Elię mi chodziło, kurde, zapomniałem kompletnie jego nazwisko. No, w końcu mogliby dać Neymara. No tych pomarańczowych kart to dzisiaj co najmniej chyba z 5 mi poleciało. To będzie chyba Ramos, tak mi się wydaje. Czy to będzie Ramos? 92 overall, dokładnie tak. Sergio Ramos, trafiony. Zobaczmy, kolejna, siódma karta. W tym momencie po raz kolejny to będzie duplikat. To będzie Toby Alderweireld, naprawdę, Vertonghen. Ja nie wierzę, mam dwóch Vertonghenów w tym momencie, a tutaj trafienie jest Kante, jest Suarez, są inne karty, takie jak na przykład Team of the Year, Team of the Season, a daje mi Vertonghena po raz drugi. Szkoda. No ładnie. Może teraz lewe skrzydło i to musi być Neymar w końcu. Czekam na tego zawodnika. I tą kartę chciałem mieć bardzo mocno w składzie i teraz Neymarito właśnie wylądował w mojej jedenastce. Pięknie. Okej, ósmy zawodnik Team of the Season, środkowy pomocnik. Hiszpania, czy to będzie Ander Herrera? To musi być chyba on, dokładnie tak, Ander Herrera. I w tym momencie mamy czterech zawodników z Premier League, których możemy w tym momencie włożyć do składu, ale brakuje mi w dalszym ciągu bocznej obrony i skrzydłowych i napastników, więc tutaj trzeba jeszcze troszkę potrenować albo trafić kolejną kartę teraz. Napastnik to jest kto? Kim ty jesteś? Belfodil. Belfodil. Kompletnie tego zawodnika nie znam. Musiałem aż po prostu wpisać sobie nazwisko, bo nie wiedziałem, kim on jest kompletnie. Zostało nam jakieś 800 tysięcy do wydania. W tym momencie trafiłem chyba 8 albo 9 zawodników Team of the Season na ten moment. Już się troszkę pogubiłem, ale wydaje mi się, że naprawdę drop jest bardzo dobry na ten moment, więc powiedziałbym, że jeszcze trafiłem Griezmanna. Ale na ten moment i tak brakuje mi kilku zawodników z Premier League, albo nawet w sumie większości zawodników z Premier League, żeby zrobić sobie gotowy, kompletny skład z Premier League, żeby po prostu włożyć to do składu i zacząć grać. Przy okazji możecie napisać, jak wam idzie w otwieraniu w DOGEFUT. Mam nadzieję, że troszkę lepiej niż mi, bo w tym momencie mamy dobre karty, mamy bardzo dużo pomarańczowych kart, ale niestety to nie są karty takie, które naprawdę mogą wskoczyć do jedenastki mojej i zacząć grać na najwyższym poziomie. Patrzę na to, że miałem kompletny skład Team of the Year, to tutaj może być ciężko o to, żeby trafić zawodnika, który z miejsca, z marszu wskoczy do jedenastki i po prostu zacznie grać na najwyższym poziomie. Na ten moment chyba będziemy musieli czekać, aż po prostu wyjdą zawodnicy Team of the Season z Premier League, ale tutaj, że z La Liga, ale trafiamy Suareza w wersji Team of the Year. No pięknie, 98 overalla. Szkoda, że nie Ronaldo ani Messi, bo akurat tych zawodników straciłem po to, żeby zrobić ten opening. Wiecie co, niestety pułap się skończył, ale będę otwierał, aż trafię kolejną kartę Team of the Season do tego składu, no bo po prostu chciałbym jeszcze jedną kartę mieć, ale powoli się zbliżam do 4 milionów, a chciałbym mieć jeszcze jakiś budżet na to, żeby te pieniądze mieć czym pomnożyć do góry. Mamy tu Insigne w wersji 88, całkiem niezła karta, ale w dalszym ciągu nie ma tutaj żadnego zawodnika Team of the Season. Jest kolejna karta, może to będzie jakiś zawodnik ofensywny pomocnik, będzie to Gylfi Sigurdsson. Szkoda, no bo to jest chyba jeden z gorszych zawodników, jaki jest po prostu do trafienia z Premier League. Ale trafiamy kolejnego zawodnika Team of the Season. Mam 4,5 miliona coinsów do mnożenia mojego hajsu. Jakbyście chcieli kolejne otwieranie z Team of the Season, zostawcie bardzo dużo polubień. Ja was zapraszam do aplikacji, jak chcecie pograć czy coś. Link jest podany na dole, możecie wbić, zainstalować sobie to jest gra na telefon oczywiście. Pograjcie, powodzenia, mam nadzieję, że wasze otwieranie będzie troszkę lepsze niż moje. Mogą trafić lepsze karty, ale na ten moment chyba 10 kart Team of the Season trafionych. Za jakieś 5,5 miliona coinsów, wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra liczba trafionych kart Team of the Season. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam na kanał twórców, link jest podany na dole. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa, cześć! Puh.